W czwartek o godzinie 13 przed Urzędem Wojewódzkim w Szczecinie odbyła się kolejna manifestacja przeciwko budowom ferm norek w naszym regionie. Ramię w ramię stanęli obok siebie ekolodzy, miłośnicy i obrońcy zwierząt, a także mieszkańcy wsi, gdzie fermy już powstały albo wkrótce powstaną.
Głównym postulatem jest to, że mówimy właśnie tutaj wraz z mieszkańcami o tym, że chcemy zakazu wykorzystywania zwierząt w Polsce, chcemy, żeby nie powstawały nowe fermy, a te, które istnieją, żeby zostały zamknięte. Ferm jest kilkadziesiąt, ponad 60 ferm w województwie. Widać coraz bardziej, że w wielu miejscowościach spotyka się to z oburzeniem i protestami mieszkańców. W tej chwili chyba około, nie wiem, 10 miejscowości w naszym województwie protestują mieszkańcy.
Basta, szczecińska inicjatywa na rzecz zwierząt od wielu lat stara się zainteresować władze województwa, a także mieszkańców problemem, jednak dopiero teraz, kiedy norki stały się realnym zagrożeniem dla wielu mieszkańców, temat jest podejmowany szerzej.
Wcześniej prowadziliśmy kampanię Szczecin bez futra, którą dalej prowadzimy, ale jakiś czas temu włączyliśmy się w kampanię Koalicję Ogólnopolską Antyfutro. Koalicja ta prowadzi działania właśnie, żeby zakazać hodowli zwierząt na futra. Raczej to były akcje uświadamiające. Poszło kilka z ramienia Fundacji Viva pozwy, zgłoszenia do prokuratury w związku ze znęcaniem się nad zwierzętami.
Pod Urzędem Wojewódzkim pikietowało ponad 100 osób, wśród nich radna Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego Ewa Koś z Partii Zielonych. Jak mówi, w 100% utożsamia się z postulatami protestujących.
Ze względu na ochronę zwierząt jak najbardziej, dlatego że hodowanie zwierząt po to tylko, ażeby szyć ogromne ilości futer czy odzieży futrzanej jest po prostu nieetyczne. Po drugie, dlatego że fermy norek amerykańskich powstają w Zachodniopomorskim jak grzyby po deszczu, dlatego że inne państwa tych ferm po prostu nie chcą.
Mieszkańcy wsi, gdzie powstały fermy, a także ekolodzy i obrońcy zwierząt o problemie informowały władze od bardzo dawna, jednak dopiero protesty pod Sejmikiem Województwa zmotywowały władze do podjęcia stosownych kroków. Według radnej Ewy Koś zarząd województwa nie do końca rozumie problemy protestujących.
Wszyscy wydaje się, że rozumieją, że problem istnieje, bo jeżeli protest społeczny rozlewa się szeroko, jeżeli protestują mieszkańcy Lipian, Pyrzyc, Przelewic, Giżyna, tak jak widzimy, Rościna i wielu innych miejscowości, to znaczy, że to nie jest taka sobie zwykła produkcja rolna, o której próbuje nas się przekonać przez lobby na przykład futrzarskie, czy też lobby hodowców zwierząt futerkowych.
Czy protesty przynoszą już jakieś efekty? Według mieszkańców gmin tak. Trudno jednak jednoznacznie określić, czy ostateczny efekt, czyli brak norek, zostanie osiągnięty.
Samorząd wojewódzki w następnym tygodniu planuje zrobić u nas wyjazdowe posiedzenie Komisji Rolnictwa. Chciałabym, żeby przeprowadzić ich nie tylko przez ogród, jako to miejsce, którego chronimy my między innymi, ale doprowadzić ich właśnie poprzez park do miejsca, gdzie są zlokalizowane Oczywiście jeszcze nie zlokalizowane, ale miejsce, gdzie planują założyć fermę norek. I myślę, że to będzie najlepszy obraz tego, w jakim miejscu już dzisiaj zaczynają lokalizować fermy norek.
Pod urzędem wojewódzkim protestowali m.in. mieszkańcy Przelewic, Lipian, Strumian czy Karska. Wszystkich łączy wspólny cel. Najbardziej zdeterminowani są jednak mieszkańcy Przelewic, którzy od kilku miesięcy dzień w dzień protestują przeciwko budowie fermy obok ogrodu dendrologicznego. Zapowiadają, że będą protestować nawet gdy przyjdzie zima.
Nadal czuwają. Tutaj firma ochroniarska postawiła taką, nazwę to budkę, w której jest ogrzewanie także i doprowadzony jest przez gminę prąd, także no, jesteśmy jakoś tak zabezpieczeni przed tym, żeby nie marznąć.
Na zakończenie protestu pikietujący zostawili w urzędzie wojewódzkim petycję do wojewody zachodniopomorskiego Marcina Zydorowicza.